Siemanko mordeczki, z tej strony Oskari, a to jest pierwszy odcinek na kanał Oliwier.
B Steam.
Właśnie Oliwier Boss i Koczan. Koczan, odezwij się.
Siema.
I zagramy sobie właśnie w podróbę tego, tej gierki i gra...
Siema. Siema, odzywaj.
Więc zapraszam do odcinka.
No i widzowie, tak jak właśnie mówiłem, zagramy sobie w tą grę. Ona nagry... nazywa się dziwnie niż jest.
O, Melemo.
I mam dla was takie małe wyzwanie, żeby pod tym odcinkiem było dziesięć łapek w górę i dziesięć wyświetleń.
Zamknij mordę.
Nie macie psychy zrobić.
Który zrobimy, widzowie.
Macie psychę tego zrobić.
Jakieś konkursy widzowie będą. To wie. Wszystko da się zorganizować.
Ała.
Też widzowie właśnie niedługo też będą konkursy na live'ach, który live niedługo będzie, tylko jeszcze kiedy to nie wiadomo.
Usta- Ustalimy datę.
Dobra, przepraszam.
No i też możecie wpadać na... No jak odrzucono, jak doszłem, ty!
Odpada.
Mhm. A ty Koczan?
No i też możecie wpadać na mój kanał YouTube,
Nie.
To zostałem sam.
który będzie w opisie, też będzie ee, ten.
Tutaj zrobimy.
No wy nie żyjecie, teraz ja sam zostałem, więc możecie gadać, ja też będę gadał.
Kurde i dupa. Widzowie, dawajcie, obserwujemy Oliwiera.
Zostałem sam, widzowie.
Oliwier, dawaj, jedziesz. Dawaj, jedziesz. Kurde, ale pierdutło. A o co tu chodzi?
Znaczy nie można spać do wody. A te bomby wybuchają.
Ale pierdutło, widzowie, ale pierdutło.
Takim.
No.
Ten kanał subskrybować.
No i widzowie. Oczywiście musi być, żeby obowiązkowo, żeby wziąć nawet udział w konkursie albo coś, to oczywiście jest obowiązkowo sub z dzwonem, łapa w górę, napisanie komentarza, coś miłego.
Jeszcze jedno samo musi widzowie odpaść. Jest! Widzowie, przechodzę do kolejnej rundy.
I trzeciej, dajcie lajka za to, że męczymy się, ale robimy przez to.
Pięć jak to nagrywamy.
No, trochę późno jest. Nie powiem, że nie.
Ech.
Musisz po tych diamentach skakać. Albo nie.
Jezu, po co tam chłop skakał? O nie!
Ojej.
O nie, bo to...
O nie, leci w przestrzeń.
Nie!
Mhm.
Nie. A nie, bo to stage.
A jak ty bo robisz te, te hi albo buźki, albo coś?
Widzicie? Ja z wami.
Widzę, przegraliśmy.
Opa- odpadasz chyba.
Jakiś chłop koronkę wygrał. Widzimy się widzę w kolejnej gierce.
Ale nie opłaca się pół godziny, bo nikt tego nie będzie oglądał. Dobra, niech ludzie.
O co tu
Jak...
Dobra, jest.
chodzi?
Jestem w kolejnej gierce, że, platform że jedne platformy są dobre, drugie spadają.
A, dobra, dobra, to ja już mam na to taktykę. Oj, tu nie.
Kurde, bili mnie.
O!
O, odkryłem... Nie, odkryłem dobry i spadłem za to.
O jest, mam następną, mam następną.
O!
Jest, dobra, odkryłem.
Oj, nie pchajcie się, kur...
Dobra. O, dobre.
Nie przeklinaj, to ma być family friendly content. O!
Potwierdzam.
Jest, tam. Tam. Jest, drugi chyba byłem.
Dobra, trzeci jestem, przechodzę. O! To jest za trudne.
Nie, na jakimś zadupiu wylądowaliśmy. Na Podlasiu wylądowaliśmy, chyba.
Naprawdę planuję.
My chyba na Podlasiu jesteśmy.
Hmm, co jest?
Nie! Spaliłem się. Jak strażak się mógł spalić? No nie! Nie przejdę tego.
Spaliłem się.
Nice. A idę trzeci, nie, nie wygram tego.
Chłop mnie zepchnął.
Byle dziadostwo. O, jakieś kule idą. O, tutaj się jakieś skały ruszają.
Co u mnie się dzieje?
O nie, spalił się, Oliwier się spalił. O nie.
Próbował pływać w lawie. No i przegraliśmy.
Oliwier się spalił, no i koniec, i tyle, kurde, i mać, cholera. Koronkę jakiś strażak wygrał. Ech, w której jesteś drużynie?
Niebieskiej.
Ja pomarańczowi.
O, to grałem. No ja jestem z Oskarem w niebieskiej, akurat się zdarzyło.
Kur...
Jestem dobry w piłkę.
Jest.
Oj tu.
jeden zero.
My też mamy. Jeden, jeden.
No była ta piłka prawie, że... Kurde. Ej, ktoś niech stoi na tej bramce do
Ja rzucam, ja trafię gola.
dupa.
Nie, samobój!
Jest remis. A nie. Kurde, wbijajcie, wbijajcie, wbijajcie. Jest.
Nie, to jest Rocket League.
Wbijajcie, wbijajcie, jeszcze wbijajcie.
Rocket League, tylko nie autami.
Kurde, ktoś nam próbuje wbić. O nie. My wygrywamy i tak, i tak. Ej, dawajcie pobierzemy Rocket League'a.
No to następny odcinek Rocket League'a.
No. Rocket League jest trudny bardzo. Kurde, trzy piłki naraz. Kurde, samobuja zaraz strzelimy sobie. Kurde, widzowie. No.
Gdzie on prowadzi tą piłkę, ten niebieski?
Kurde, nie widzę piłki.
Ja widzę trzy piłki.
Dobra, strzelamy. Jest, jest. Wygrywamy to. S.
Jest.
S, wygrywamy to, widzowie.
Koczan odpada.
Wygrywamy to, bro.
Przegrywam, bo nie umiem w to grać, oni w to umiem grać.
Kurde.
<laughs> Od razu.
Daliśmy klapsa w dupę.
Klapsa w dupę to ty.
Idę dalej.
Znowu klapsa w dupę dostałem i chuj.
A już wodą płynę.
Gra, gra.
Kur.
On, ej, ty jesteś na prowadzeniu, wiesz o tym?
Wow, zauważyłem.
Jestem. O dobra, jest, przeszłem.
Mucha mi lata. Skacz.
Dobra, już lecę, dopłynę do was. Niu, niu.
Nie!
Nie, on to przegra. A jednak wygrał.
Jest!
Wygrał.
Jest!
Chcesz Fall Guys?
Uważaj, bo to ten, ta maś przypina się do tego.
No.
O kurwa, dostałem klapsy.
Kurde. Bombla dostałem.
O kurde, ała!
Jak to Boxdela dostałeś? Boxdel to jest bąbelek.
Biła mnie.
Ała, spadłem. O, ale maleki.
Ale chłopa coś...
Mam siedemdziesiąt cztery pingu.
Ale chłopa zacina.
Kurwa.
Ale dostałem klapsa.
Jest!
Kurde.
Jestem pierwszy, Essa.
Kurwa. Family friendly zaraz będzie miał.
Niby masz.
Family friendly, kurwa. Nie, family.
Dobra, jestem drugi, let's go!
Szybciej kręć się, bo jak to przegram przez kurwa jakieś...
A nie lepiej nagrać z G T A było?
On nie ma G T A.
To. A.
Ja.
Odinstalował, nie słyszałeś?
A to jest najgorsze, ty.
To
To jest łatwe.
Kurwa!
zainstaluj. To musisz...
Skaczesz na to, co się dopiero wysunie, na świeże skaczesz. Nigdy nie na stare.
Kurwa!
No.
To jest proste.
Skaczesz, to się wysunie.
To cię będzie trollować.
Kurwa! Jeba. Kurwa, nie, nie przejdę tego za...
Masz szansę.
Jest!
Let's go! Przejdzie, dobrze!
Dobra.
Który jesteś team, Oskar? O, niebieski
Nie,
Niebieski.
znowu.
Oliwier, proszę, daj nam wygrać.
A ty który jesteś?
No, ja jestem, kurwa.
Mamy jednego gola.
Kurwa, nie.
Ja niebieski jestem.
Oliwier, no, a dobra, ty jesteś w moim teamie, dobra. pięć, piętnaście. Jest jeden jeden, widzowie. To jest walka o życie. O, jest, dwa dwa.
Z połowy.
Robo, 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 robo bible, robo bible, widzę.
C.
Są robo bible.
To co robił Biblię.
Są robo bible. Kurde, są robo bible, widzowie.
Dwa, dwa.
Musimy wygrać.
Robo, Robo Bible. Robo Bible to ty jesteś.
Robo bible wygrywamy.
Nie, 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 nie.
Robo bible wygrywamy.
Zostaw, zostaw mnie to. Nie.
Gdzie ty z tą piłką idziesz do...
Ale będzie pikanie.
A robo bible musimy wygrać.
Robo Bible to ty jesteś.
Bo bible macie, no i jest, wygraliśmy. S, S.
Robo Bible to teraz.
Dobra, robo bible to cię robili wczoraj.
O!
<gasps> To jest ty. To jest takie łatwe, niełatwe.
Ona i
Kurwa, robo bible, o kurwa.
Zakosiłeś mi drogę.
Bible.
A my sojusz mieliśmy chyba.
Nie opłaca się dwa razy.
Mi się wydaje.
Kurwa, robię Bible. O kurde, spadłem już na sam dół, kurde.
Ja jeszcze nie. Chciałem pytać, a ty jak tam, Koczan, ale ty nie przeszłeś. Przykro mi.
Niestety. Nie umiem grać w tę grę.
Ja też spadam niżej teraz.
Nie
Jedno.
Musisz skoczyć tutaj. On wie, że ty się...
Jeszcze jedna osoba musi odpaść. Obym to nie był. Jest. Spadłeś?
Udało się.
Dobra, widzowie, kończymy już ten odcinek. Ogólnie zostawiajcie łapki, suba i nała.
Na... No.
Nie.